I've been fucking around while you've been saving the world.
Przedstawiam Wam skład, który będziemy grali w serii Skilling to Glory. Na bramce Benaglio, później Santana, Olkowski, Naldo, Inform i zapomniałem nazwiska tego obrońcy. Później mamy Peraltę na SP, Boatenga, Maxima, Farfana, Inform, Choupo-Moting i Araujo na lewym skrzydle. Genialny lewy skrzydłowy z Meksyku, pięciogwiazdkowy jest. Przechodzimy do pierwszego meczu. A więc zobaczmy na pierwszy skład. Jak widzimy, ocena 86, no i genialny skład Ribery, Robben, Lewandowski, Götze, Xabi Alonso, Piszczek, Hummels. I mamy już naszą pierwszą akcję, ale dopiero w 30 minucie. Właśnie Araujo uderzał z rzutu wolnego, tutaj dobitka Choupo-Motinga i wygrywamy 1-0. Naprawdę genialne ma rzuty wolne. Tutaj rajd Farfana, już kolejna akcja. Typowo w FIFA 15, po krótkim słupku. No i 2-0 w 52 minucie. Nie było tutaj skilli, ale naprawdę akcja była genialna.
Get hyper. Get hyper.
No, ostatni gol był naprawdę ładny, a wynikiem 3-0 kończy się to spotkanie. A najlepszy był z naszego zespołu Benaglio. No i zdobywamy 3 punkty. Te dwie przegrane są przez to, że po prostu no, nie miałem, znaczy wyrzucało mnie kilka razy z meczu. A tutaj, jak widzieliście, mamy wynik 0-0. Nie pokazałem wam tego meczu, ponieważ nic w nim nie było ciekawego. Nie było ani goli, ani fajnych akcji. Beznadziejny mecz. Remisujemy 0-0. No i co? Ja zapraszam was do komentowania. Myślę, że to jest fajna seria. Pierwszy raz widzę coś takiego na YouTubie, żeby skillowano tylko w serii. Z każdą ligą będziemy mieli nowy składzik, więc możecie pisać propozycje, kogo chcielibyście zobaczyć. Raczej Ronaldo nie kupię, ale z Neymarem raczej nie byłoby problemu. No to co? Wpadajcie częściej na kanał, subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!